Witaj, oto czytanie dla zodiakalnego byka, czytanie miłosne na rok 2025. Sprawdzę w nim, jaką wiadomość mają dla Ciebie aniołowie miłości. Potem zobaczymy, co idzie w Twoją stronę z charmsami, także warto zostać do końca. Pamiętaj, że to czytanie kolektywne, bierz to, co z Tobą rezonuje. To jest czytanie i dla singli, i dla osób w relacji. Warto zobaczyć swój odczyt dla znaku słonecznego i dla znaku Wenus, bo to właśnie znak Wenus w naszym kosmogramie mówi nam o miłości, relacjach. Jeśli nie znasz swojego znaku Wenus, to w opisie filmu jest link, gdzie możesz to sprawdzić. A teraz zobaczmy wiadomość od aniołów miłości dla byka na ten rok 2025. Tak, czuję, że to tyle. Zobaczmy, co tutaj mamy. I tak, kochani, jako że to jest czytanie kolektywne, to pokazuje mi się wiele historii. W waszym przypadku chyba rozłożę wszystkie karty i będę po prostu o nich opowiadać. Także zróbmy to i ja tutaj opowiem, bo dla niektórych część kart to będzie wasza przeszłość. Tutaj o tym jest wiadomość, żebyście pamiętali, jak daleko zaszliście w uzdrawianiu siebie i swojego życia miłosnego, bo tutaj widzę, że dla wielu z Was taki proces albo się kończy, albo już został zakończony wielkim sukcesem. Zaraz tutaj powiem, o co dokładniej chodzi, bo tutaj wiele, wiele historii mi się pojawia dla byka. Tutaj byk jest takim znakiem, którym rządzi planeta Wenus. Relacje są bardzo ważne dla byka. I tak, tutaj to może być na temat Twojej przeszłości teraz, albo niedawnej, albo tej, z której niedawno się uzdrowiłeś, uzdrowiłaś. To też może być o Twojej relacji. Już mówię, bo tutaj mamy kartę separacji, więc albo jesteś właśnie długo singlem, szukasz miłości, jesteś w mentalności separacji tak zwanej, ponieważ nie potrafisz przebaczyć przeszłych zranień, przeszłych sytuacji, co blokuje dla Ciebie zakończenie lekcji związanych z relacjami. Jest tutaj też karta współuzależnienia.
Więc wielu z Was miało trudną przeszłość, jeżeli chodzi o relacje. To niekoniecznie musi chodzić o uzależnienie od substancji, tutaj może chodzić o emocjonalne uzależnienie, na przykład paradygmat narcyza i empaty, albo taki schemat goniącego i uciekającego. To wszystko są energie świadomości separacji, nawet jeżeli jest jakaś relacja, no to jest w takiej energii separacji. Więc tutaj niektórzy z Was mają trudność w tym, żeby przebaczyć, odpuścić przeszłe zranienia i tym samym się czegoś z nich nauczyć, uwolnić z tego współuzależnienia, bo właśnie ten brak przebaczenia też wskazuje na dalsze współuzależnienie od tej osoby. Nie chcesz przebaczyć, nie chcesz odpuścić. Możliwe, że jesteś w separacji w swoim związku w jakiś sposób, czy byłeś, byłaś, z powodu jakiejś trudnej sprawy i też właśnie nie potrafisz przebaczyć i nie możecie pójść dalej, czy się rozstać, czy właśnie uzdrowić relacje. Widzę, że wielu z Was jest tak pomiędzy, nie wiecie co zrobić. Może tak zakańczacie rok 2024, albo może tak zaczynacie nowy rok w takiej energii. I no tutaj to też, jeśli jesteś w relacji, w której nie ma takiej historii, to znaczy, że dla ciebie to najprawdopodobniej jest twoja trudna przeszłość miłosna, która doprowadziła cię teraz tutaj do tej relacji, w której jesteś, bo wielu z was właśnie się nie poddało, uzdrowiliście jakieś swoje schematy w życiu miłosnym, przebaczyliście, zrozumieliście lekcje i utrzymujecie pozytywną wibrację w miłości. I co to znaczy dla singli? To też może być tak, że w tym roku postanawiacie się uzdrawiać, zmienić swoją energię, utrzymywać pozytywną wibrację nadziei, wdzięczności za te lekcje. Teraz już wiem, co nie jest dla mnie, mogę iść dalej w nową energię, tak? To dla singli oznacza, że już niedługo, mamy kartę już niedługo, utrzymując tę pozytywną wibrację, właśnie przyciągniesz do swojego życia nową osobę, która cię zainteresuje, oczaruje, tak, w takim dobrym tego słowa znaczeniu. Dla innych to właśnie jest dalej o waszej przeszłości, że pokonaliście swoje trudne doświadczenia i to, jak na was wpłynęły, utrzymywaliście dobrą energię i zaraz po tym spotkaliście kogoś, z kim jesteście obecnie albo z kim relacja dopiero się rozwija, tak? Jeśli jesteś długo w relacji, no to taka właśnie mogła być wasza historia, że ta osoba przyszła do twojego życia po jakimś trudnym okresie i to łączy wszystkie byki tutaj, czy to jest przeszłość, czy to jest to, co się dzieje teraz w tym roku. I teraz opowiem sytuację dla singli, bo tutaj mi się historie trochę rozwidlają dla singli i dla osób w relacjach, tak? Tutaj tak, dla singli, którzy dopiero spotkają po uzdrowieniu w tym roku taką osobę, ale to już będzie niedługo, więc większość z Was spotka w tym roku. Tutaj będzie trochę lęku, no bo trudne przeszłe doświadczenia trochę Cię blokują i tutaj aniołowie miłości mówią, daj tej relacji szansę, wskocz na tą głęboką wodę. No, w tej decyzji też pomoże to, że większość z Was poczuje magnetyczne pociąganie do tej osoby. Jest tutaj karta namiętności, więc będzie gorąco w tym roku. Będziecie się lepiej poznawać, ale najpierw fizycznie, potem dopiero tutaj bardziej wejdą rozmowy, jak już to zapoznanie sensoryczne, że tak powiem, się odbędzie. <laughs> I w miarę jak się będziecie poznawać, to będziecie czuć, że to jest ta prawdziwa miłość, więc tutaj jest wielka szansa na to, że to będzie stała relacja. No tu jest bardzo duże połączenie, bo jest i miłość, jest i poznawanie siebie, otwartość na to, żeby poznawać siebie, jest namiętność, tylko nie bój się dać szansy tej relacji, poznać tego człowieka, pójdź za tym impulsem. Teraz dla tych z Was, którzy są już w relacji, która się rozpoczyna dopiero, no to jest podobnie, tak? Może właśnie nie wiesz, co to będzie, daj się ponieść tej namiętności, poznaj tego człowieka, bo tutaj jest dobra szansa na to, że to prawdziwa miłość, bo tutaj jest ta karta, tak? Dla zodiakalnego byka. Jeśli jesteś w dobrej relacji, tak zwanej harmonijnej, to tutaj masz potwierdzenie po prostu, że to jest twoja prawdziwa miłość. Ale tu dla właśnie niektórych w tym roku w jakiś sposób, dla tych, którzy są w takiej harmonijnej relacji, w jakiś sposób może jeszcze postaraj się lepiej poznać swojego partnera, partnerkę, tak? Może jakieś tutaj Rzeczy w życiu intymnym są do poznania jeszcze, tak? Może się tutaj bardziej na to otworzyć. Więc w tym roku właśnie jeszcze też czegoś się dowiesz o swoim partnerze, o swojej partnerce, nie że złego, tylko tak jakby będzie zgłębianie tej prawdziwej miłości. Też widzę tutaj długonocne rozmowy dla niektórych, które może nawet od lat nie odbywaliście takich, coś was tutaj tak natchnie, no i nie tylko rozmowy, tak, z tą kartą namiętności. Jeżeli jesteś w relacji, która przechodzi trudne chwile, no to tutaj tak, z tym początkiem, niektórzy mogą zdecydować się na rozstanie, tak, jest karta separacji, przebaczanie i nauka, no to albo się zdecydujecie razem iść, przebaczyć sobie i iść razem dalej, a o tym zaraz powiem, albo właśnie już osobno zrozumiecie lekcję i pójdziecie dalej, jeżeli to jest relacja karmiczna. I tutaj też w tym roku właśnie będziesz pracować nad tym, żeby się uzdrawiać. I potem to samo, co dla singli, możesz bardzo niedługo poznać już kogoś, kto wzbudzi Twoją namiętność i pasję. Jeśli jednak dacie sobie szansę w tej relacji, to afirmacje pozytywne, w sensie takim do siebie nawzajem i wspomaganie się w uzdrawianiu tej przeszłości dadzą bardzo szybkie efekty. Więc tutaj warto tą współuzależnienie zamienić na wspieranie siebie w uzdrawianiu tego, co jest do uzdrowienia w waszej relacji. I wtedy bardzo szybko jakby te energie przyciągania namiętności powrócą. Dajcie sobie jeszcze raz szansę, słyszę, dla niektórych, jeśli wiesz, że to są po prostu kłopoty, a nie toksyczna relacja, bo tutaj to jest twoja prawdziwa miłość i warto naprawdę popracować nad tą relacją. Też niektórzy mogą zdecydować się na terapię par. Jeśli chodzi Wam to po głowie, to warto. Dobrze, no intensywny rok tutaj dla wielu. Za chwilę zobaczymy, co jeszcze idzie w Twoją stronę. Zobaczymy z Charmsów. Jeśli to czytanie Ci się podoba, to proszę polub je, skomentuj, wyślij do kogoś, zasubskrybuj mój kanał. Będę Ci bardzo wdzięczna za to, to pomaga mi rozwijać ten kanał, wstawiać dla Was wiele ciekawych filmów. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej na temat czytań prywatnych, to przeczytaj opis tego filmu. A teraz charmsy dla zodiakalnego byka.
Okej, dobrze, dobrze, dobrze. No tutaj tak. Mamy smocze jajo. A zatem płodny rok, tak? Płodny rok, tutaj mogą być rozmowy na temat tego, czy chcecie dzieci, kiedy, z tym poznawaniem siebie i też z tą namiętnością, tak? Zobaczę jeszcze tylko, czy jeszcze jest jakiś charms tutaj, no nie. Na temat dzieci, no ale to jajo, a jeszcze jest charms, który sugeruje wielkie, dobre zmiany w życiu, więc jeśli tak patrzysz na posiadanie potomstwa, to właśnie to może być to, ale wielkie, dobre zmiany w Twoim życiu miłosnym. Wszystko to, co opowiadałam, prowadzi do dobrych zmian. Bardzo dużo komunikacji, tak? Rozmów z partnerem albo rozmów z terapeutą o Twoich uczuciach, czy o Waszych uczuciach, jeśli to jest terapia par. Tak, no dużo, dużo rozmów, wyjaśniania też takich dialogów wewnętrznych ze sobą, że tak powiem, a propos Twojego życia miłosnego, jak to tutaj widzisz, no bo tak, no niektórzy, ci, którzy się uzdrawiają w tym roku, rozpoczynają ten proces, jeszcze są na początku, to, no to możecie jeszcze po drodze, zanim spotkacie tę właściwą tak zwaną osobę, spotkać jeszcze osoby lekcje, bo mamy tak świnkę, czarnego kota, kolejną świnkę. Albo te charmsy też dla niektórych mogą symbolizować trzy osoby, które mocno wpłynęły na ciebie, twoje życie miłosne i tutaj jeszcze z energii tych osób, mimo że one są daleko w przeszłości, trzeba się uzdrowić w jakiś sposób dla wielu z was. No ale tak, kochani, tutaj uzdrowienie serca nadchodzi. To wiemy na pewno <laughs> w każdych okolicznościach. Nadchodzi to. Zakańczasz transformację energii serca albo transformację twojej relacji. Tutaj też w tym roku dla niektórych no, transformacja relacji. Jeżeli jesteś już dawno poza tym uzdrawianiem, jesteś w relacji tej harmonijnej, poznajecie głębiej siebie, no to tutaj też z tym motylem jest możliwy ślub, zaręczyny, no bo transformacja relacji, tak? No a jeżeli jesteś w trudnej relacji, toksycznej, transformacja ciebie, stawiasz granice, idziesz dalej w bardziej optymistyczne energie, no ale tak, tutaj ślub, zaręczyny są możliwe, romantyczne chwile również, dużo Energii miłości, tak, róża, kwiatek, miłość. W miłości w tym roku zodiakalny byku planety Ci sprzyjają. Jest w tym roku retrogradacja Wenus przez cały marzec i słyszę, że właśnie dla tych z Was, którzy się uzdrawiają, ten marzec to będzie taki, którzy się decydują na uzdrawianie, to będzie właśnie ten moment przełomowy, że się zdecydujesz pójść na terapię, coś zrobić, albo w relacji też możecie pójść właśnie na terapię, się zdecydować, uzdrowić to, co się między Wami dzieje. Tutaj też w relacjach w tym marcu mogą być różne przemyślenia na temat dokumentów, ślubu też, jak to wszystko zorganizować, słyszę, jeżeli to Twój przypadek. Tutaj w życiu miłosnym trzeba będzie na coś <laughs> wydać pieniądze, tak słyszę, z tymi dwiema monetami, czyli albo na ślub, albo na terapię par, no albo tutaj dziecko w drodze, to też trzeba zbierać, tak, że tak powiem, środki. No jest ta energia miłości, także tutaj wszystko jest do zrobienia. No będzie namiętnie, co z tymi wisienkami to czuję, że będzie namiętnie. Jakoś nie wiem dlaczego, ale ta korona, z tą koroną czuję swego rodzaju zwycięstwo, że na przykład w końcu jest ten ślub długo planowany. Albo w końcu jest ta osoba, z którą chcę stworzyć rodzinę po długich, trudnych przejściach. Albo ukoronowanie, przepraszam, waszych wysiłków razem na terapii par. Znowu czujecie tą prawdziwą miłość. Albo dla singli, no właśnie tak uzdrawiam się i w końcu znowu wierzę w miłość, bo też wielu z Was straciło w jakiś sposób wiarę w miłość i w tym roku ją odzyskacie. Tutaj dla singli, dla tych, którzy szukają miłości, to będzie ktoś, z kim nadajecie na tych samych falach. I też tutaj w relacji, jeżeli komunikacja nie domagała, to będziecie nad nią pracować, żeby znowu się dogadywać. Mam tutaj litery i znaki zodiaku. Litery to są albo jakieś wskazówki dla Ciebie, bądź inicjały Twojego partnera, Twojej partnerki, albo przyszłej miłości, albo jakiś przekaz symboliczny. Dostosuj to do siebie, bo to jest czytanie kolektywne. Jest litera D. Litera T.
i litera R. D, T, R i mamy znaki zodiaku. To może być znak Twojego partnera, Twojej partnerki albo nowej miłości. Tutaj bierz to, co z Tobą rezonuje. I mamy tak, jest wodnik, skorpion, koziorożec, rak i lew. Zodiakalny byku, zapraszam Cię na moje czytanie Wybierz kartę, w którym dowiesz się, jak uzdrowić, zharmonizować Twoje relacje. Ten film jest na ekranie. Na ekranie jest też czytanie, z którego dowiesz się, jak zmieni się Twoje życie miłosne przez najbliższe pół roku. Czytanie bezterminowe. Żeby przejść do jednego z filmów, kliknij w miniaturę na ekranie. Dziękuję za Twoją obecność i wysyłam dużo światła, miłości i wszystkiego, co dobre.